Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a dzisiaj wracamy do serii The Lord of the Rings, Władca Pierścieni. W trochę mniejszej formie i to na tyle małej, że zastanawiałem się, czy nie umieścić jej w serii MS Minifigi. A wracamy do niej poniekąd dzięki mojemu przyjacielowi. W związku z tym tę recenzję dedykuję właśnie jemu. Dedykacja przeznaczona jest dla Adriana Walczuka. Zaczynajmy! Fani twórczości Tolkiena wiązali z serią The Lord of the Rings wielkie nadzieje. Niestety wielu z nich się zawiodło z tych czy innych przyczyn. Jedną z nich oczywiście był fakt strasznie wygórowanych cen zestawów i faktu, że praktycznie nie znajdziemy tutaj małego, taniego zestawu. Jednakże prócz tradycyjnych zestawów katalogowych w serii pojawiły się także obecnie dość popularne przy różnych produkcjach LEGO breloki, które o dziwo są w tradycyjnej cenie jak na takie produkcje, czyli 15 zł. Jest to dość zastanawiające, ponieważ skoro LEGO jest w stanie wyprodukować brelok, czemu nie miałoby wyprodukować małego zestawu za tą samą cenę zawierającego jedną figurkę? Figurka obecna w breloku różni się zasadniczo jedynie tym, iż jest sklejona, nie da się jej rozłączyć, chociaż poruszać nią nadal można, oraz faktem, iż oczywiście ma przyczepiony brylok, który jest dość porządnie wykonany oraz posiada na sobie specyficzną ulotkę zawierającą informacje takie jak logo serii. Oczywiście widać tutaj też stosowny dla serii design, widać numerek 6+ oraz zamieszczona została informacja, której można się było spodziewać, jednak i tak jest odrobinę przytłaczająca. Komponenty zostały wykonane w Chinach. Jednakże po postaci wcale nie widać jakiejś strasznie chińskiej jakości. Wszystkie elementy trzymają się dosyć dobrze i całość jest prawidłowo nadrukowana. Trzeba tutaj zaznaczyć, że nadruki znajdują się zarówno z przodu torsu, jak i z tyłu i trzymają się w bardzo realistycznej konwencji. Po owej postaci również widać ślady wyniszczenia, takie jak na przykład uszkodzenia i kolczyki na twarzy, czy też potargane włosy. A poprzez występujące tutaj uszy kojarzy się ona z elfem. A jak wiedzą wszyscy fani twórczości Tolkiena, Orkowie Mordoru to tak naprawdę wyniszczone, torturowane przez setki lat elfy. Tutaj przy tej postaci najlepiej to widać. Moim osobistym zdaniem jest to jeden z najlepszych orków, którego możemy znaleźć w serii i idealna postać, którą możemy zamieścić na breloku. Na brelokach występują także postaci takie jak Krasnolud Gimli czy Czarodziej Gandalf. Jedyne, do czego bym się tutaj przyczepił, to fakt, iż nóżki są tego samego koloru co tors, przez co postać wygląda dosyć monotonnie. Cóż, ja osobiście dla tej postaci raczej nie znajdę innego zastosowania niż ustawienie jej na półce, a jako że brelok uniemożliwia jej stabilne ustawienie bez podstawki, postanowiłem użyć do jej ustabilizowania podstawki z serii Minifigures i jak widzimy, sprawdza się to dość ciekawie i idealnie pasuje jako ozdoba do mojej beżowej idei. Reasumując, to czy warto wydać te pieniądze na jedną figurkę, której nie możemy ani rozłożyć, ani też w żaden sposób wykorzystać w naszej pracy, to już wasza subiektywna ocena. Jeżeli interesujecie się orkiem z Mordoru pod kątem figurki, który chcecie użyć w mocu, odsyłam was do zestawu Kuźnia Orków, w którym znajdują się takie dwie figurki i to w wersji jak najbardziej standardowej i normalnej. To już koniec tego materiału. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i wyczekujcie następnego materiału, kiedy to fala różu, serduszek i kwiatków zaleje mój kanał.